Witajcie jeszcze raz na kanale Boskiego Hobbysty, ja jestem Jakub i jeszcze raz dzisiaj Wam zawrócę w głowie, ponieważ przedstawię Wam nóż, o którym zapomniałem. Jest to moja perełka w kolekcji, nóż firmy Martinez Alba Inox z takim oto dzikiem na rękojeści. Kupiłem go w pewnym wrocławskim sklepie z militariami. Jest to dosyć ostry nóż, idealnie wpasowuje się w moją rękę i ma bardzo ładną grawerkę w drewnie na rękojeści. Rękojeść antypoślizgowa z drewna i metalu. Nóż też ze stali, nie wiem jakiej, prawdopodobnie nierdzewka, nie był to aż tak drogi nóż, około 100 zł kosztował, ale jest to jednak moja perełka w kolekcji ze względu chociażby na wygląd. Oczywiście opakowanie, czyli pochwa ze skóry, prawdziwej skóry, żaden tam podróbka. Przepraszam, że nie pokazałem Wam tego w pierwszym filmiku, po prostu zapomniałem, gdzieś mi się zawieruszył i nie dało rady. Tego jeszcze raz Was pozdrawiam, lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie mój kanał, by dostawać kolejne filmiki. Do zobaczenia, cześć.